Zabijmy kolejnych przeciwników. Na chwilę obecną jest to stosunkowo proste, jak widzicie. Okej, niebezpiecznie się robi. Ta broń wygląda ciekawie. Co tutaj mamy? Mamy siłownię jakąś prowizoryczną. Drill Master.
Słucham drillu, nie rodziców.
Wow, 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 wow. Serwus, z tej strony Soulson i witam was w pierwszym odcinku z gry Soul Knight. Nowa gra mobilna na kanale, o którą prosiliście w komentarzu i na live'ie. Ogramy ją, przetestujemy, zobaczymy, co to jest. 2-3 odcinki się z tej gry pojawią i żeby nie przedłużać zbyt długo, wybierzmy postać. Jest tutaj jakaś darmowa Necromancer, więc wybierzmy ją. Nie będziemy zaczynać od Knighta, bo od Knighta każdy zaczyna, więc my zaczniemy od kogoś innego. Jesteśmy na spawnie w naszym main, że tak powiem, pomieszczeniu. Jest to gra typu rougelike, czyli jeżeli przechodzimy sobie nasze mapy, to wracamy do bazy po śmierci, na bazę po śmierci, ulepszamy sobie tutaj różne rzeczy, od wybierania skrzyneczek, mamy tutaj, możemy sobie wybrać na przykład, proszę bardzo, jakiś slingshot, czyli możemy sobie strzelać, tutaj możemy zbierać jakieś achievementy, tytuły i tak dalej. Nie będziemy tego wszystkiego omawiać, mamy tutaj misje, zadania, mamy tutaj jakieś różne postaci, jakieś materiały do uzbierania, aby odblokować na przykład vending machine. Musimy uzbierać tyle przedmiotów na mapie. No i takie rzeczy tutaj się dzieją. To wszystko są... Wszystko. Większość z tych postaci, które tutaj są, to są postacie, którymi możemy pograć. No i ja sobie pograłem jeden meczek tym tutaj Knightem. Natomiast my zagramy sobie właśnie Necromancerką, zobaczymy, jak tą postacią nam pójdzie i nie przedłużajmy zbyt długo, tylko przejdźmy od razu na mapę, zobaczyć, z czym to się je. I po lewej stronie u góry klasycznie widzimy życie, tarczę oraz manę. Życie czerwone, ono się nie regeneruje, chyba że zbierzemy życie na mapie. Tarcza biała, szara, 5 punktów. To regeneruje się z czasem, gdy nie otrzymujemy obrażeń. Oraz niebieskie, czyli nasza energia. Energia lub amunicja, jak zwał, tak zwał. Tutaj widzimy, możemy mieć dwie bronie, Staff o' Plague oraz Slingshot. I niebieska liczba 1 oznacza, ile energii każdy atak zużywa. Jeżeli zaatakujemy, proszę bardzo, straciliśmy jeden atak. Tak samo Slingshotem, jeden atak. Kolejny, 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 kolejny. I w ten sposób nam ucieka właśnie punkt many. Bronie mogą zużywać różne ilości punktów many. Punkty many możemy zbierać za załatwianie przeciwników i rozwalanie beczek. Mamy również kotka, który jest naszym takim petem i atakuje przeciwników. Mamy tutaj również w lewym górnym rogu jakiś woreczek, który coś robi, nie chce mi się tego wszystkiego czytać. W prawym górnym rogu jeszcze widzimy monetki. Za monetki możemy kupować różne ulepszenia oraz różne bronie i rzeczy. Mamy jeszcze spell jakiś.
No proszę, spela nie widziałem. Spell pierwszy raz widzę, że mamy jakiś spell. Proszę bardzo. Ciekawostka. Soulson też się uczy. Możemy dać jakieś emoji, jeżeli gramy w trybie multiplayer, bo można. No i przejdźmy do walki. Jest to coś w stylu The Binding of Isaac, tak bym to chyba nazwał. To najbliżej tej gierce do takiej popularnej właśnie Binding of Isaac. Tak mi się wydaje. Zobaczmy, jak staw. No już mi się ta postać nie podoba. Już widzę, że gra się nią dosyć ciężko. Nie jest to definitywnie prosta postać do gry. Nasza postać celuje sama, jeżeli klikamy przycisk ataku. Nasza postać celuje sama i z tego, co widzę, bronią, którą posiadamy, zatruwamy przeciwników? Nie. Atakujemy, ale mega słabe bronie mamy na samym początku. Postaramy się znaleźć coś lepszego, bo na mapie mogą nam wyskoczyć różne lepsze bronie, gorsze. Te, które mamy obecnie, są do dupy. Po prawej stronie mamy wykrzyknik, po lewej stronie mamy złote coś. Tak to nazwijmy. Pójdźmy do złotego czegoś. Złote coś to są różne eventy, jak na przykład skrzyneczki lub jakieś rzeczy do zebrania. W tej możemy otworzyć skrzyneczkę, no i wypadła nam broń, siekiera. I siekierę dobrze ze sobą mieć, ponieważ bronie melee, czyli wręcz, przeważnie odbijają pociski i nie wykorzystują punktów energii. Jeżeli nam te punkty energii się skończą, no to możemy mieć mały problem. Nie podoba mi się ten różdżka plagi, więc pozwolę sobie ją zostawić i weźmiemy sobie siekierę i pójdziemy zobaczyć, co jest w pokoju na prawo. Pokój z wykrzyknikiem to przeważnie jest jakiś gostek, z którym można wejść w interakcję. Tutaj mamy mentora, który może nas nauczyć skilla, umiejętności. Dokładnie to zwiększyć obrażenia i zasięg naszego skilla, czyli tego tutaj meteoru, który mamy. Jak widzimy na minimapie portal. Niebieski portal, to znaczy, że przechodzimy na inne piętro i na to piętro już nie będziemy w stanie wrócić. Bumerang nie wydaje mi się, żeby był zbyt dobry. Wydaje mi się, że lepiej będzie mi się grało ze Slingshotem, przynajmniej na chwilę obecną. Później tak będziemy zmieniać, ale Slingshot wydaje się lepszą zbrojką. Co kilka poziomów możemy wybrać sobie buff. Jeżeli przechodzimy przez kolejne poziomy, nie przy każdym poziomie, ale co kilka poziomów mamy różne buffy, różne wzmocnienia do wybrania. Mamy sobie skamera na większości pięter. Skamer może nam zapomnieć, że tak powiem, usunąć ostatni buff, którego dostaliśmy, jeżeli nam się ten buff nie podoba. Idziemy i przejdźmy przez kolejne tutaj pięterka na szybkości. Zobaczcie, są różne stworki, różne postaci, różne ataki, różne skrzyneczki. Są skrzyneczki, są drzewka, które nam przeszkadzają i przez które nie możemy przejść. Są jakieś beczki wybuchające, jak widzieliście na początku, więc no gierka jest interesująca. Nie wiem, czy się przyjmie na kanale. O, proszę, mamy jakieś Snowfox XL. I nie zużywa nam... Strzela i nie zużywa amunicji.
W sensie nie zużywa energii. To mi się podoba, bo możemy cały czas strzelać. Dobrze, po lewej stronie skrzyneczka, coś do zebrania. Zobaczmy, co jest w środku. Wooden Hammer. Możemy mieć siekierę albo Wooden Hammer. No ja bym chyba wolał bardziej siekierę niż ten drewniany młot. Przejdźmy na prawo zobaczyć, z kim będziemy mogli pogadać sobie na prawo lub co będziemy mogli zebrać. Bo czasami są różne takie eventy, które możemy zebrać, jak na przykład tutaj sztabka złota, coś w stylu sztabki złota. Jeżeli to zniszczymy, wypada nam gold. Mamy już 37 golda, który możemy wykorzystać na różne eventy, na które trafimy. A teraz przenieśmy się na kolejne piętro, zabijmy kolejnych przeciwników. Na chwilę obecną jest to stosunkowo proste, jak widzicie. Przeciwnicy nie są zbyt wymagający i piętra nie są również zbyt trudne. Natomiast powiem wam, że grałem sobie w tą gierkę około godzinki, pół godziny, o proszę, wleciałem w beczkę, ale jak przez chwilę nie zdobędziemy obrażeń, to u góry nam się tarcza odnawia. Życie nie, tarcza, tak, to jest akurat spoko. No i sobie pograłem tam około pół godzinki do półtorej, jakoś tak. I powiem wam, że później gierka zaczyna się robić trochę trudniejsza. Przejdźmy przez portal na kolejne piętro. W kolce raczej nie chcemy wchodzić i lecimy zobaczyć do góry, co jest. Jest tutaj złoty pokój i w złotym pokoju mamy kolejnego sprzedawcę. I mamy Fusion Drill, który jest złoty, w sensie złoty mówię. Jest fioletowy i wygląda ciekawie. I byśmy go chcieli prawdopodobnie. O tak, zobaczcie. Ta broń wygląda ciekawie. Co tutaj mamy? Mamy siłownię jakąś prowizoryczną. Drill Master. Do you want to train your mercenary? Mercenary? Tak. He seems stronger now. Okej. Okej, chyba nasz stworek wygląda silniej, spoko. Użyjmy sobie tej broni, którą mieliśmy, ten laser, który kupiliśmy i on naprawdę wygląda ciekawie. Co prawda zużywa trochę energię, ale możemy nim czyścić pomieszczenia, dopóki nie skończy nam się energia. Jak się skończy energia, możemy z powrotem zmienić na poprzedni, po prostu nasz poprzednią broń. Ulepszmy sobie jeszcze raz naszego sojusznika, bo możemy chyba, 12, dokładnie tak. Wygląda teraz potężniej. Nie wiem, mam pojęcie, co on robi. Dalej. Ale przejdźmy na kolejne piętro. Teraz pogramy i zobaczymy, jak daleko pójdziemy. W ogóle dajcie znać, co myślicie o takiej serii. Koniecznie zostaw łapę w górę. Jeżeli dobijemy tutaj 200 łap dla Soul Knighta, to będzie jasny sygnał, że chcemy tej serii więcej i chcemy po prostu serię z tej gry na kanale.
Te kilka odcinków aktualnie są to odcinki testowe, które niekoniecznie gwarantują, że gra będzie pojawiać się częściej na kanale. To jest coś w stylu tego, jak testowaliśmy sobie GTA ostatnio piąteczkę, tak teraz testujemy sobie Soul Knighta i widzimy, że mamy na dole pokój z bossem. Jest to ten fioletowy pokój, tutaj mamy jeszcze sklep, możemy kupić różne przedmioty. My raczej nas tutaj nic nie interesuje, poza tym mamy mało golda. Moglibyśmy przejść jeszcze do pokoju na lewo i to zrobimy. Mamy potkę energii, którą jeżeli podniesiemy, to uzupełnia nam część niebieskiej energii. A my pójdziemy do pokoju na lewo jeszcze, bo nie wiemy, co tutaj jest. Są tutaj potwory, więc potencjalne obrażenia, ale są też tutaj potencjalny gold lub... O, dokładnie, zobaczcie, oberwaliśmy. Ale jesteśmy niewrażliwi na trujący gaz. Normalnie to by nam zadawało obrażenia, dzięki naszemu perkowi nam to obrażeń nie zadaje i w tym pokoju nie ma nic ciekawego. Mamy zwiedzone prawie całą mapę, ale jeszcze chyba możemy udać się na dół, o ile się nie mylę. Ja tak bardzo lubię zwiedzać, wiesz, każde pomieszczenie, bo to nigdy nie wiadomo, co w tych pomieszczeniach jest. A może będzie coś ciekawego. Tu mamy nieotwartą skrzyneczkę, proszę bardzo. A na dole co mamy? Uwaga, co mamy na dole? Mamy Reforging Furnace. Ja nie mam pojęcia, co to robi, tak całkowicie szczerze, ale użyjmy tego. Reforge the current weapon. Użyjmy tego, zobaczmy. Yellow Turban Rifle. Okej, no to wygląda ciekawie. Tylko problem jest taki, że nie mamy już broni, która <laughs> nie kosztuje energii. Teraz każda nasza broń kosztuje energię, więc jeżeli nie będziemy odpowiednio zarządzać energią, to możemy mieć delikatny problem. Ale jak grałem poprzedni run, to nie miałem jeszcze problemu z energią. Dobrze, pójdźmy na bossa i pokażę wam, jak wygląda walka z bossem. Easter Bunny. Boss na każdym poziomie jest inny i tutaj już widzę, że też jest inny boss niż ten, z którym walczyłem wcześniej. Teraz walczymy z Easter Bunny, wcześniej walczyłem z innym bossem po prostu. Jak widzimy, nasz drill zadaje fajne obrażenia, a Easter Bunny coś tutaj nam dużo nie robi. Nie jest w stanie się nawet do nas dostać, więc my po prostu stoimy. On rzuca jakimiś tutaj ogniem, ale jest to niewystarczające. No i pokonaliśmy Easter Bunny. Jest to taki pierwszy prosty bossik. Wypadają z niego przedmioty, które możemy pozbierać. One służą do ulepszania tych maszyn, które widzieliśmy na początku. Oraz jest skrzyneczka. Jeżeli otworzymy skrzyneczkę, wypada broń. No i z broni możemy mieć Executionera aktualnie. Są też inne bronie, wypadają z innych bossów. Dobrze, użyjmy sobie może tasaka i pokażę wam, jak wygląda drugi poziom. Drugi poziom jest taka, no jakby to ująć, fabryka. Tak, jest to taka fabryka.
Jest właśnie tutaj trutka teraz, która normalnie by nam zadawała obrażenia, teraz nam nie zadaje. Jeżeli sobie zniszczymy te beczki, to normalnie by nas atakowały, teraz nie, bo mamy naszą odporność na trutki. Jeszcze by się przydała odporność na ogień, bo jeżeli zniszczymy beczkę czerwoną, no to nie będę ukrywał, jesteśmy w delikatnej pupce, bo beczki czerwone zadadzą nam obrażenia, więc musimy na to uważać. No i na tym poziomie, nie wiem, czy będzie to widać. Jeszcze tutaj mamy kogoś do rozwalenia. O właśnie, uderzyliśmy beczkę i oberwaliśmy. Na tym poziomie, o ile się nie mylę, powinno pojawić się za chwilę ciekawe pomieszczenie, ale to może za chwilkę się pojawi. Przejdźmy zobaczyć, co są w tych pomieszczeniach. Mamy shurikeny. Shurikeny ninja. O! No tak, jeżeli zebraliśmy, to mogliśmy tylko jedno wybrać i pojawił się, no, tego się nie spodziewałem. Mamy shurikeny ninja, które zużywają tyle energii, ile ich wyrzucimy. Możemy maksymalnie 6 ich wyrzucić, nie podoba mi się to. Fusion Drill wydaje się lepszy. Za jeden zadaje fajne obrażenia i strzela laserkiem. Pójdźmy zobaczyć na dół, co jest. Możemy zniszczyć te beczki swoją drogą, żeby później nas nie wybuchły. A na dole mamy ludka, z którym możemy pogadać pewnie. Kilku ludków nawet. Możemy go zatrudnić. Dobra, zatrudnijmy ich. Don't get in my way. Ale zajebiście, mamy małą armię naszą. <laughs> Ja, pięknie! Lecimy do góry zobaczyć, co jest. Zbieramy sobie fajną armię. Ciekawe, czy te ludki będą biły, bo zobaczcie, mamy... No i możemy przejść na kolejne piętro, ale po lewej stronie jeszcze jest wykrzyknik, więc udajemy się tutaj. Będzie ktoś do pogadania prawdopodobnie. Albo jakieś wielkie bossy, które nie są wcale tak silne. Dobrze, że się tutaj udaliśmy. Pomimo walki... Jeszcze ktoś tutaj jest? Tak, jeszcze jeden gostek jest. Już widzę tutaj baterię i to jest naprawdę spoko, bo taka bateria może nam po prostu... Jest to kolejna część do ulepszenia przedmiotów w naszej bazie. Mamy skrzyneczkę, a ze skrzyneczki wypadło co? Organic Matter oraz Fragment of Ancient Weapon. Zbieramy to, bo to wszystko nam się do głównej bazy przyda. Już widzę, że chyba jeden chłopek nam umarł. No ciekawe, ale co oni słabi są. Nie szkodzi, niepotrzebnie ich zatrudniliśmy. Lecimy dalej na kolejny poziom. Często na naszym poziomie, na który wchodzimy, jest taki vending machine z bronią. Możemy sobie kupić po prostu brońkę. My nie potrzebujemy tego. Mamy całkiem fajny secik. Toporek i laser. To, wow, ale wpadłem. I teraz jesteśmy w niebezpieczeństwie. Mamy bardzo mało życia, mamy tylko 3 życia. No to naprawdę trzeba uważać. Jeżeli nie mamy, słuchajcie, tarczy, to posiadamy tylko 3 punkty życia. To jest bardzo mało. Na lewo jest jakiś evencik, jakiś gostek do pogadania. Coś jest. Możemy zmienić broń. Raczej to mi się nie podoba za bardzo. Ostatnio dostaliśmy jakiś bullshit, a teraz mamy naprawdę fajny laser, który strzela za 1 energii oraz toporek, to jest spoko. Christmas gift. Triple crossbow. Zobaczmy, co to jest za prezencik.
Ale bullshit. Nie podoba mi się, niepotrzebnie wydane pieniążki. Takie na głupoty przepierdzielam te pieniążki. Dobrze, pójdźmy zobaczyć, co się dzieje na prawo. Na prawo... What, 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 what? Poczekaj, czekaj, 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 bo oberwaliśmy. Oni się teleportują? Wow, ej, ten poziom robi się naprawdę trudny. No ale nie szkodzi, użyjmy naszego laserka. Laserek chyba tutaj... Wow, znowu oberwałem. Jak widzicie, na tym poziomie dwa razy oberwałem. I o mały włos nie umarliśmy. U góry jest jakiś pokój, ale do niego nie musimy iść. Tam raczej nic ciekawego nie będzie, bo dwa pokoje fajne znaleźliśmy, więc udajmy się niżej. Przydałoby się ulepszyć trochę życia. Więc zobaczmy, co tutaj możemy wybrać za buffy. Mamy pieprza, więc uważajmy na niego i rozwalamy przeciwników, których tutaj mamy. Nasz laserek sobie świetnie radzi, ale ja sobie nie radzę świetnie z energią, bo energia nam się zaczyna kończyć, a jeżeli trafimy na bossa bez energii, to może nie być zbyt ciekawie, dlatego użyjmy teraz naszego toporku przez chwilę, aby odnowić energię. No i mamy tutaj Restoration Potion L oraz Hunter Bow. I obie potki wyglądają ciekawie. Nie wiem, co robi to, ale chcę przetestować Hunter Bow. Zobaczmy. Kosztuje 2 energii. No nie wiem, czy mi się to podoba. Nie podoba mi się za bardzo. Zbyt dużo kombinowania z tym celowaniem. No, lepiej nie ryzykować. Ten tutaj laserek jest dobry i on nam fajnie pomoże. Na dole jest wykrzyknik. Udajmy się do niego, a w wykrzykniku piguły. Piguły możemy zjeść. Nie wiemy, co nam dadzą do końca. Prawda, że możemy je zjeść? Dokładnie. Nie wiemy, co nam dadzą. Mogą nam zwiększyć życie. Aktualnie dostaliśmy jeden dodatkowego życia. Dwa dodatkowego życia, zajebiście. Trzy dodatkowego życia i super. A tutaj już straciliśmy żyćku. No i teraz pigułka może nam zmniejszyć lub zwiększyć życie. Ja nie będę ryzykował. Nie będę ryzykował. Dostaliśmy dwa życia i to jest dla mnie wystarczające. Nie potrzebuję kolejnej pigułki, bo zakładam, że byłaby to ujemna. Wchodzimy do kolejnego pokoju. Dostaliśmy dwa żyćka i to jest naprawdę spoko. Szkoda, że użyłem tej na minusie jeszcze jednej, ale to tylko po to, żeby wam pokazać, że są te piguły na minusie. Że na nie również trzeba uważać. Tutaj zbierzmy skrzyneczkę. Właśnie miałem użyć toporku, bo mamy dosyć mało energii. Więc użyjmy toporku, jak będziemy wchodzić na te poziomy. Jo, ale whirlwind! Ale kozacki whirlwind! Ciu, ej, dobrze, że to wzięliśmy, no.
O, ale my z tego toporku tłuczemy całkiem nieźle. Ej, tak całkowicie szczerze. Dobrze, u góry jest boss. Ale mamy mało energii. Zobaczcie, na bossa chciałbym mieć jak najwięcej energii, dlatego na dole jest jeszcze jeden poziom. Można to łatwo poznać po tym, że jest po prostu tutaj wolne miejsce do przejścia. A nie, nie ma poziomu. Bo to się pomyliłem. No to jesteśmy w niebezpieczeństwie. Poszukajmy skrzynek, bo skrzynki możemy niszczyć. Ze skrzynek może wypaść również energia. No, cienko z tą energią wam powiem, że w tym ranie dosyć cienko z tą energią. No to jest part jeszcze jakiś, nie widziałem go wcześniej. Dobra, idziemy do bossa, zobaczmy. Może nie będzie taki trudny. Może będzie w miarę prosty bossik. King, król. No nie wygląda na prostego bossa, ale dobrze, zobaczmy. Gdzie on jest? Tu jest jakaś energia i od razu tłuczemy bossa. Bossik strzela... Wow! Definitywnie musimy się kryć za ścianą, jeżeli on nakurwia tym laserkiem. Bronią naszą w zwarciu możemy niszczyć. Oj, oberwaliśmy, ale jak to? Dobra, strzelajmy w niego od razu. Okej, okej. Unikajmy. Okej, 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 okej. Niebezpiecznie się robi. Ale boss ma mało HP. Dobra, dobijamy go. Bang, wyczyszczone, pięknie. Zbieramy sobie wszystkie przedmioty, które leżą najpierw. Dużo przedmiotów leży. I skrzyneczkę otwieramy. Zobaczmy, co jest w skrzyneczce. A w skrzyneczce jest jakiś legendarny łuk, którego nie możemy podnieść swoją drogą. Jest balista. Długo się ładuje i powoli strzela, ale pewnie zadaje ogromne obrażenia. Nie jestem fanem broni, która długo się ładuje. Przejdźmy do kolejny poziom. Ignorujemy maszynę, która tutaj jest i idziemy od razu bić się z przeciwnikami. Na początku warto sobie ogarnąć safe spota, czyli... O proszę, jakie zejście! Ciekawe, czy tym zejściem można zejść. Pod skrzyneczkami było. Wydaje się, że tak. Zobaczcie, mamy tutaj zejście, którym możemy zejść. To ciekawe, co tam będzie. Zobaczmy. Piguły! Dużo piguł. I teraz tak. Piguły możemy oczywiście zjeść, które mogą nam dodać lub zabrać żyćku. Ale możemy te piguły pchnąć też do tego... Jakby to ująć? Filaru? Do tego filaru chyba. Jeżeli wepchniemy je do... Oj, nie. Jeżeli wepchniemy je do tego filaru, to wyskakuje nam jedna mega duża piguła. Natomiast najpierw trzeba je tam wepchnąć.
Tak jak już wepchniemy tam 5 piguł, to wszystkie inne znikają. I pojawia się mega piguła. I teraz jeżeli sobie ją zjemy, to dostaliśmy dwa żyćka. Zajebiście. Wychodzimy i możemy iść dalej. Na dole widzimy wykrzyknik, do którego chcemy się udać. Wykrzykniki zawsze są spoko, to zawsze jakiś evencik, coś może ciekawego być. Jest Drill Master. Oczywiście, że chcemy ulepszyć naszego stworka dwukrotnie, zajebiście, nie wiem, czy nam to coś da. Miejmy nadzieję, że tak. A teraz udajmy się w górę, bo już na dole nic nie ma, więc idziemy ogólnie szukać po prostu miejsca z bossem. Powoli nasz laser zaczyna zadawać małe... O, poczekajcie, bo oberwaliśmy. No, dosyć mocno oberwaliśmy. Co to jest? Co to jest za zamrożenie? Co to jest za zamrożenie, ja się pytam. Jak to nas mrozi? Nie mam pojęcia, ale straciliśmy trochę życia. Jak widzicie, robi się niebezpiecznie. Pytanie, czy my w ogóle dojdziemy do bossa? Nie wiem, ale to fajnie działa w sumie. Fajnie działa ten toporek, ponieważ możemy się kręcić i odbijać pociski. To jest naprawdę spoko i tutaj niestety bossa nie ma. Więc udajemy się w drugą stronę tego bossa poszukać. Niestety straciliśmy 3 życia, więc zostało nam zaledwie 4. I zauważyłem, że warto na początku poczekać chwilę. Co to jest? Dobra, warto na początku poczekać chwilę przed zaatakowaniem, ponieważ to różnie bywa i na początku przeciwnicy mogą być chronieni. Dobra, na dole jest jeszcze jakieś żółte pomieszczenie, udajmy się, bo nie wiem, co tutaj jest. A może być coś ciekawego. Flame Blaster Aurora, wow, to wygląda ciekawie, ale nie mamy golda na to. Jest Health Potion, na którego też nie mamy golda. Zobaczcie, jakie to wszystko drogie się zrobiło. No, ale ta Aurora wygląda fajnie, naprawdę. Jakaś snajperka. Wziąłbym. Gdyby mnie było stać, wziąłbym. Ale nie stać nas. Lecimy na piętro z bossem i to może być, to będzie, przepraszam, nie może być, to będzie ostatnia walka z bossem w tym odcinku. Więc lecimy z naszym Fusion Drillem i zobaczmy, jaki boss nas teraz czeka. Iron Pirate King Level. Okej, zobaczmy. Jest pirat. Nie ma nic wokół, my bijemy mu po jeden. Nie mamy się za bardzo gdzie schować. On napieprza jakimiś kulami. Wow, oberwaliśmy. Najpierw tego małego trzeba załatwić. Wow, oberwaliśmy. Dobra, użyjmy ulta naszej umiejętności, super. Mamy ją, to używajmy. Czemu nie? Zatrujmy go jakimiś... Chłop jakimiś bombami strzela. Okej, ma dużo życia. Użyjmy jeszcze raz naszej umiejętności. Ona dobrze działa.
What? Co tu robi potworek? Ej, dobra, dobra. On nie zada jakichś ultra dużych obrażeń. Dobra, dobra, dobra. Obrywam. Unikajmy pocisków. Mamy dwie tarcze jeszcze, które za chwilę nam się odnowi. Spoko jest. Używajmy nasze umiejętności. Boję się do niego podejść. What? What? Co to jest? Co to jest za hook? Ej, mamy za mało obrażeń trochę, no. O, stracimy naszego potworka. Ej, mamy trochę za mało obrażeń. Spróbujmy. Co to jest? Dobra, dobra, czekajcie, bo chłop nas strzela z czegoś. Wow, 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 wow. Dobra, wyczyściliśmy. Zajebiście, zobaczcie, coś wyrzucił. O, nie, nie umrzyj teraz. Dobra, pozbieramy rzeczy, które tutaj są. Trochę rzeczy wywalił. Oraz wyrzucił skrzyneczkę, w której jest Laser Rain. No, podoba mi się. I możemy teraz tak, zejść na kolejne piętro, czyli 4-1, lub wejść do innego wymiaru. Jeżeli wejdziemy do innego wymiaru, to musimy mieć 100 monet na coś, nie wiem na co. Ale otwiera się portal jakiś tutaj i przechodzimy, ale to już nie w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie feedback, łapę w górę, dobijmy tutaj 200, pokażcie, że chcecie tej gierki. Dobijemy 200 i będzie naprawdę mega fajnie. Będzie widać, że ta gierka wam się podoba i że chcemy ją na kanale więcej. Napisz w komentarzu, co myślisz o tej grze, czy chcesz z niej serię, czy nie. No i w tym odcinku to by było na tyle. Wielkie dzięki za poświęcony czas. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.